Witajcie, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie gniazdo samicy mieszańca. Tu mamy gniazdo. Młode jutro będą miały już tydzień. Przeliczymy sobie, ile ich jest. To są młode po samcu wiedeński niebieski. Mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Mamy 11 młodych. Bardzo dużo. Samica to jest pierwiastka. Pierwszy raz miała młode. Dosyć ładny wynik. Włożymy je do gniazda, żeby nie zmarzły. To tyle w tym odcinku.